Jeszcze, tak!
Pracy lewą, pracy lewą.
Uderz, a nie!
Do końca, do końca, do końca, do końca! Uderz i odwróć. Uderz i odwróć. Uderz i odwróć. Zaatakuj więcej.
Tak!
Schodzisz na boczek, schodzisz. Tak, kręć, kręć.
Nie daj, nie daj się sprowadzić, nie daj!
Wybieraj mu nogę, wybieraj nóżkę od kostki.
Nie daj, Konrad, nie daj! Nie daj się sprowadzić!
Wybieraj nogę, wybieraj nogę.
Spokojnie, nie daj się sprowadzić!
Piotrek, wyhaczaj mu nóżkę, tak, wyhaczaj, zabieraj.
Biodrami nie daj, nie daj, nie daj! Nie daj!
Tak jest, kontroluj, kontroluj, kontroluj.
Wychodź, wychodź!
Idź w przód, idź w przód cały czas. Zjeżdżaj do drugiej, zjeżdżaj do drugiej. Tak. Tak.
Konrad, nie daj, nie daj!
Kontrola, kontrola, przykontroluj.
Wstawaj!
Trzymaj, trzymaj, Piotruś, trzymaj, trzymaj. Kolanko naprzód, wstać prawe, prawe, tak jest.
Dychaj, wstawaj, wstawaj!
Kontroluj.
Wstawaj, Konrad! Wstawaj po siatce, wstawaj!
Wybieraj, wybieraj nogę, jego prawą nogę.
Nie daj, nie daj się sprowadzić! Nie daj! Nie, nie daj! Szeroko na biodra, nie daj się sprowadzić!
Wbijaj w siatkę, wbijaj w siatkę i odciągaj. Wbijasz w siatkę i odciągaj. Tak. Kontrolka, kontrolka.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Do walki 26 w oktagonie wchodzi Jakub
Ostro, biodra, wypchaj głowę! Tak!
Wstawaj, wstawaj Piotrek,
Płatek, Grzegorz Stachurski.
Brawo!
wstawaj na nogi, wstawaj, wstawaj.
Następnie walka 27 Podhalski, Misiewicz.
Brawo! Brawo!
Walka 28 nie odbędzie się.
Nie na głowę bij, tylko na te!
Ciągaj. Wstawaj Piotrek, wstawaj Piotruś, na łokieć lewy, tak. Kręć się, wyciągaj lewą nogę. Na lewy łokieć, wyciągaj lewą nogę.
Nie w tą stronę, Konrad, nie!
Tak, tak, Piotr.
Na boczny, do bocznej!
Wychodź.
Trzymaj mocno!
Na lewy łokieć, Piotrek, wstajesz, wyciągaj rękę, tak!
Nie puszczaj, nie puszczaj, wstawaj!
Tak jest, o to chodzi.
Wstawaj, Konrad, tak! Bij na dół! Na splot, bij na splot!
Wstawaj, Piotrek, nie leż. Wstawaj.
Nie, na twarz nie...
Wysuwaj, wysuwaj na prawo.
Łokciem, łokciem, o tak! O tak, bij na splot, o tak, bij!
Spychaj mu kolano.
Jeszcze raz mu pociągnij tam!
Krzyku!
Bij go na splot, Konrad!
Wstawaj po siatce, Piotrek, wstawaj po siatce!
Jeszcze raz, o tak!
Wstawaj po siatce!
Jeszcze, dobrze, Konrad!
Rzucaj rękę i wstawaj po siatce.
Brawo, tak, to trzymaj tak, Konrad, trzymaj tak! Minutę masz, Konrad! Trzymaj go tak i na splot! Bij na splot!
Wstawaj, Piotrek! Na łokieć!
Łokciem ostro, ostro łokciem!
Plecy do siatki, plecy do siatki!
Tak! I na splot, łokciem i na splot!
Walka numer 26, Płatek.
Dobrze! Dociśnij go tym łokciem tak!
Sędzia.
Ostro dociśnij go jeszcze!
Czas.
Łokciem dociśnij! Tak! I siedź tak, siedź i bij co trochę, tak! Trzymaj już, zostało 30 sekund. Trzymaj, trzymaj!
Rękami! Dawaj, popraw, popraw! Popraw rękami, rękami!
Trzymaj łokciem tak, tak, tak! 10 sekund! Dobrze, Konrad! Już wygrałeś! Hop, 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 hop! Brawo, Konrad!
Wstawaj, wstawaj! Brawo! Wkładaj rękę! Rękę przekładaj prawą twoją!